Merchants of Araby. Gra od wydawnictwa Daily Magic Games. Bardzo dziękujemy. Tutaj mamy ilustratora, projektanta. I tak, gra dwóch do pięciu graczy, od trzynastego roku życia, około czterdzieści pięć sześćdziesiąt minut zabawy. Zaraz sobie zobaczymy jeszcze tył. Tak, tu mamy jeszcze raz z boczku pokazane. Tak wygląda tył opakowania. I już otwieramy. Otwieranie jest ciekawe, bo jest tak z boku na magnes, że eleganckie bardzo. Tu podnosimy, tu mamy magnes w tym ulokowany. To się tak fajnie zamyka. Tu już jakieś takie miejsca chyba na karty. Dwie takie ochronki. Tu mamy instrukcję, zaraz sobie przejrzymy. Szybki spis reguł, to się zawsze przydaje. Tak. Teraz co my tu mamy? Mamy zasłonki do składania. Tak. I, i tu chyba w środek te, te zaczepy. To są te nasze namioty. Tak. Teraz mamy wielbłądy. Ładnie zrobione te wielbłądy są. Każdy z graczy dostaje wielbłądy, różne kolory. Jeszcze białe i szare. Karty raz, karty dwa. Teraz sobie obejrzymy karty.
Trochę przesuniemy. Spis zasad. E, ikonografia, tak. No i dla każdego z graczy to samo. I teraz tak, karty są jednostronne. Krótki napis. Zapłać jeden, żeby wyprodukować e, produkt albo zdobyć jeden, tak. A z drugiej strony tak, już są dwustronne te. Tu produkuję określony zasób. Wszystko w wersji kobieta, mężczyzna, bo to on chyba to samo produkował, tak? To samo. Mhm. Tu jakiś jedwab. A tu już troszkę inne karty. Bo nie będziemy wiedzieć, co jest tam w środku z drugiej strony. Ale tutaj są różne, różne cyfry. Trzeba na to zwrócić uwagę. Ładne grafiki, trzeba przyznać. Pierwsza talia i druga talia. Takie jakieś karawana do Amenfiriam. Kabu Katifa. Różne karawany do różnych miejsc.
I różne zasoby, tak? Potrzebują te, te miejsca. Do Mekki tam było. Babilon, Petra, Memphis, Persepolis. A tu mamy takie karty jak tamte wcześniej. Tylko ciąg dalszy. Trochę nam się kojarzy z Siedem Cudów Świata. Ze względu na wielbłądy trochę nam się kojarzy też z plemionami. Z pięcioma plemionami, tak. No. Więc karawany. Tutaj te postaci, część z nich była dwustronna. I karty, karty reguł, tak. Plus wielbłądy dla każdego, zasłonki, instrukcja. Tak to, to wygląda. Jeszcze raz pokażemy. Ładnie wszystko wydane jest. Fajne zamykanie tej, tej gierki. Elegancka, generalnie elegancka. Merchants of Araby od Daily Magic Games. Dzięki.